No witam, witam. Dziś znakomita większość propozycji z północnej części naszego kontynentu. Jedziemy! Od razu zaczynamy z grubej rury, gdyż mocno krejzolskim Turmion Kätilöt z Finlandii. Kto zna, ten wie, że będzie ciekawie i średnio normalnie. Kto nie zna, może mieć niezłe zdziwko. Skoczny industrial z zakładu dla obłąkanych, ale takich, którym podaje się energolce i śmieszne papierosy.
Muistatko sen? Meidän hetkemme ikuisen. Viidakossa seikkailen konetta enää edes erota en. Sinä muistin
Kompletnie zmieniamy stylistykę, nie po raz ostatni dziś. I teraz mam dla Was farerski progowy melodeath łamane przez epicki doom, czyli oczywiście hord IOTUNN z totalnie niepodrabialnym panem piosenkarzem, który na żywo wszystkie te wokale ogarnia również w punkt.
I shouldn't be so sure. I feel the light touch my heart. While truth and clarity could lead me astray. Torrent river sweeps the shadowed heart.
Na chwilę opuszczamy północ Europy i robimy sus do Portugalii, albowiem mam dla Was nówkę od hordu Gaerea, który budzi skrajne emocje, bo nie wszyscy kupują ten ich nowoczesny miks blacku i post-blacku. Ja kupuję. Doceniam progres, uważam, że ten album to najlepsze, co kiedykolwiek nagrali i stanowczo Wam polecam, zwłaszcza jeśli po prostu lubicie takie klimaty.
A na koniec zostawiłem sobie zespół, którego nowy album niespodziewanie mi się spodobał, bo jakoś nigdy z Duńczykami z Hordu Vola nie było mi po drodze, a teraz jest. Progi, ale nie męczące, nie głupio melodyjne i niepozbawione ciężaru. Naprawdę strasznie przyjemna rzecz. Można wjeżdżać bez obaw.
A burning crow gliding, a million drones diving down. Cylinder. The sun is so always. Always. All these casualties I can't explain, and all these. But what does it matter now, boy? Our minds refuse. We were born one day apart. You got brushed and I got scarred. A peculiar.
I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.